Cześć, dzisiaj pogadamy sobie o czymś bardzo ważnym, mianowicie Pokemony. Kurwa Pokemony. Dzisiaj sobie przejrzymy wszystkie te nowe Pokemony, cały Pokédex sobie zobaczymy. Zobaczymy, jak są kurwa żałosne. No to zaczynamy. Na pierwszy ogień Meowscarada. Szczerze, nie wygląda jakoś bardzo źle ten Pokémon, ale no wygląda jak człowiek, tak? Nie bójmy się tego powiedzieć, wygląda jak przeciętny furas. Tutaj ma jakieś łapki, nogi, rączki. Furas. Mamy to. Mamy to. Najbardziej kreatywny design Pokemona, jaki jest. Myszka, którą można narysować w Paincie. Razy dwa. I słuchajcie teraz, bo no będzie bomba, będzie bomba, mówię wam. Po ewolucji razy jeszcze raz dwa. Kto na to wpadł? Genialne. Przecież to jest tak przemyślany pomysł. Nawet nie trzeba było się namęczyć na rysowaniu. Przecież to jest złe. Dlaczego oni tak robią? Kiedyś te stworki były fajne. Może to była kwestia tego, że byłem dzieckiem, ale wydaje mi się, że kiedyś się bardziej starali. Były kreatywne te stworki, a to jest mysz. Piesek z kajzerką na głowie. Nie wiem, tutaj pisze jakiś Fidow. Gówno prawda, to jest piesek z kajzerką na głowie. Za pierwszym razem żenowało, za drugim razem nawet śmieszy, bo kajzerka ewoluowała, nie wiem, w chałkę chyba. Jest, ale bym sobie zjadł taką chałkę z mlekiem i dżemem, jaki to był smak dzieciństwa. Jak dla mnie, on wygląda jak Ricky z Chłopaków z Baraków.
Kurde faja.
Tutaj mamy dosłownie zrzynkę golema z Minecrafta. I on nawet nie wygląda w połowie tak dobrze jak ten golem z Minecrafta. Ptak! Znam go. Sójka, widziałem taką za oknem. Dostrzegam, że Pokemony zaczęły czerpać ze Stitcha i na jego ostatniej popularności. Nie wiem, jak wchodzę do sklepu, nie wiem, czy wy też to zauważyliście, ale jak wchodzę do sklepu, do jakiegoś Primarka, niestety miałem okazję tam być ostatnio, wszędzie są jakieś gadżety ze Stitchem. Dlaczego? W sensie, kiedy to było? Jakoś z 20 lat temu. Zobaczcie, to jest Rellor. Można by pomyśleć, że zwykły Pokémon typu robaczego, ale z jakiegoś powodu ma nos i to taki nos, który mu nie pasuje i oczy też mu nie pasują. To wygląda jak podstarzały mężczyzna zamknięty w ciele robaka i on musi wypełnić to zadanie, żeby zdjąć z siebie tą klątwę i wtoczyć tą kulę na szczyt mrowiska, ale za każdym razem ta kula spada.
To jest moja interpretacja tego Pokemona. Jeżeli chodzi o ewolucję naszego Pokemona Syzyfa, to z jakiegoś powodu wygląda lepiej i wygląda <laughs> jeszcze starzej. Wyrósł mu wąs. Crossover Toy Story i Pokemonów. Tak to wygląda. To powinno się spalić. Hej, nie mam pomysłu na nowego Pokemona. Możesz mi jakoś pomóc? Dzięki, to jest genialne. Wiedziałem, że zawsze mogę na ciebie liczyć. Oni się nawet nie starają. To jest bocian. To nie jest Pokemon. To nie jest Pokemon. To jest ssak. I to w dodatku delfin. To nie jest Pokemon. To jest silnik. Faktycznie robi wrm, ale to nadal jest silnik. Nie wiem, co to jest. To miało przypominać silnik. Przypomina mi tylko o jednym. O stanach depresyjnych. Czekajcie, jeszcze jeden telefon muszę wykonać. Halo? To jest flaming, nie Pokémon. To zwierzę nie jest spotykane w magicznym świecie Pokémon. To jest spotykane w magicznym świecie Afryki. Chyba.